No, kląbiki już nie mają kwiatków, ale jest pięknie. Jest zielono, jest złoto, żółto. Słoneczko tu niestety nie świeci, jest gdzie indziej.
Du musst halt den Körper.
Jesienne róże stoją dziś na fortepianie. Mówią nam o pożegnaniu. Ślicznie jest. Tak, jesień jest czasem pożegnań. Żegnamy się z liśćmi, żegnamy się z, ze starymi przyzwyczajeniami, żegnamy się z wieloma rzeczami, aby odpocząć,
Teurer wurden das ein oder andere.
aby odpocząć, zimą przemyśleć, korzenie zapuścić, a na wiosnę znowu listeczki wypuścić z radością, z nadzieją na przyszłość, którą sami sobie zaplanujemy. Ale musimy o to zadbać, jakie nasionka posiejemy. Nasionka miłości, radości, nasionka wolności, miłości, radości i zdrowia. Takie nasionka, jakie posieje, posiejemy teraz na jesieni, zimą. Zimą się zakorzenią nasionka, a wiosną wydadzą listeczki, a latem będziemy owocki zbierać. Miłości, radości, wdzięczności i wszystkiego, co nam Stwórca zaoferuje. Piękny świat, piękny i nadal.
Idę sobie dalej.